Krążownik międzygwiezdny Ziraen sunął przez ciemność kosmosu w milczeniu, jego stalowy kadłub przecinał pustkę niczym ostrze. Dowódczyni Ira Walkesz wpatrywała się w projekcję układu Sol 3. Mimo setek raportów i ostrzeżeń nie potrafiła oprzeć się rosnącej ciekawości. Planeta Trzecia Ziemia od pokoleń była uznana za niestabilną, dziką i nieprzewidywalną. Ale właśnie taki sygnał stamtąd odebrano zakodowany, archaiczny, a mimo to wyraźnie inteligentny. Przenieść nas na orbitę, rozkazała chłodno. Oficerowie spojrzeli po sobie niepewnie, lecz nie ośmielili się zaprotestować. Ziraen zeszła w dolne warstwy orbity i rozciągnęła pole kamuflujące. W głąb atmosfery wysłano sondy i drony zwiadowcze. To, co zobaczyli, zaskoczyło wszystkich. Lasy, oceany, ruiny miast przeplatane z nowoczesnymi enklawami i ludzie. Niewiarygodnie prymitywni, a jednak uparcie żywi. Ira była sceptyczna, dopóki nie ujrzała jednego z nich. Na polanie w środku gęstego lasu, samotny mężczyzna stał wśród zgliszcz metalowych szczątków. Wokół niego krążyły roboty zwiadowcze. Powinien uciekać, kryć się, błagać o litość. Ale on tylko uniósł głowę i spojrzał prosto w kamerę. Jego twarz była zniszczona bliznami, usta wygięte w półuśmiechu. Miał rozpiętą koszulę, bose stopy, a mimo to poruszał się z pewnością siebie, jakby cała planeta należała do niego. Ten człowiek sam zniszczył naszą sondę, odezwał się technik z niedowierzaniem. Gołymi rękami. To niemożliwe, mruknęła Ira. Powiększ nagranie. Zobaczyła to. Ruchy precyzyjne, bez wahania. Wbijał kawałki metalu, szarpał kable, a potem odepchnął pozostałości z pogardą. Nie miał żadnej technologii, a jednak radził sobie lepiej niż wielu z jej żołnierzy w symulacjach bojowych. Jak się nazywa? Zidentyfikowaliśmy go jako Marek Wysocki według lokalnych źródeł. Prawdopodobnie były żołnierz. Żyje? Tak. Poddał się, ale dobrowolnie. Stał nieruchomo, aż nasz patrol go pojmał. Ira poczuła coś, czego nie doświadczyła od lat. Fascynację. Kazała go przetransportować na pokład. Gdy znalazła się w izolatce, gdzie trzymano go za energetycznym polem, stanęła naprzeciwko człowieka, którego imię znała tylko z raportu. Marek siedział na pryczy z rękami splecionymi za głową. Gdy wszedł strażnik, nie ruszył się ani o centymetr. Dopiero gdy ujrzał ją, jego uśmiech się pogłębił. Generał, czy tylko urzędniczka z bronią? Rzucił z nutą rozbawienia. Jestem Ira Walkesz, dowódczyni Ziraen. Ty jesteś czymś, czego nie rozumiem. Więc jesteś tu, żeby zrozumieć. Tak. Marek wstał i podszedł do pola. Gdy zbliżył się na kilka centymetrów, jego sylwetka wydała się większa, potężniejsza. Nie jak bestia, lecz jak człowiek, który wiele przetrwał.
Nie jesteśmy tacy, jakich się spodziewaliście, powiedział cicho. I dlatego się nas boicie. Ira nie odpowiedziała. Patrzyła w jego oczy. Zamiast strachu zobaczyła coś znacznie bardziej niepokojącego. Pewność. Spokój. I szaleństwo, które mogło zburzyć całe imperium. Ira spędziła całą noc w swojej prywatnej kajucie, przeglądając nagrania z pierwszego przesłuchania Marka. Każdy ruch jego ciała, każde słowo, każdy gest, wszystko analizowała z chirurgiczną precyzją. Ale zamiast zbliżać się do odpowiedzi, czuła, jak jej pewność siebie powoli się rozpada. Mężczyzna, który powinien błagać o życie, zachowywał się, jakby to on był łowcą, a nie ofiarą. Uwięziony, bez dostępu do jakiejkolwiek technologii, odizolowany, a mimo to, to on dominował rozmowę. Spokojem. Sarkazmem. Czymś, czego nie rozumiała. Kiedy wszedł oficer naukowy Lirate z raportem w ręku, Ira nawet nie podniosła wzroku. Przeprowadziliśmy podstawowe skejni neurologiczne. Jego mózg wykazuje nieprawidłowości, powiedział. Przepływy neuronowe są zbyt chaotyczne. Przypomina to wzorce spotykane u istot w stanie ciągłego zagrożenia. Albo u szaleńców. A jednak jego odpowiedzi są spójne, logiczne. Nie odpowiada jak chory psychicznie, odparła chłodno Ira. Bo to może być ich norma, dodał Lirate. Może cały ich gatunek funkcjonuje w tym stanie. To zdanie utkwiło jej w głowie. Następnego dnia weszła do celi osobiście. Żadnych strażników, żadnych broni. Tylko ona i człowiek. Pole energetyczne zostało zdjęte, ale w pokoju czekała na nią para kajdan przytwierdzonych do ściany. On jednak nie był zakuty. Marek siedział przy stole, jedząc coś, co przypominało ziemskie jabłko. Spojrzał na nią, jakby wchodziła do jego salonu. Wróciłaś, mruknął, żując powoli. Myślałem, że po pierwszej rozmowie już się zniechęcisz. Chcę zrozumieć. To niebezpieczne pragnienie, Ira Walkesz. Rozumienie ludzi zaczyna się od fascynacji, potem przychodzi szok, a na końcu albo nas kochacie, albo nienawidzicie. Usiadła naprzeciwko, utrzymując wzrok na jego twarzy. Nie było w niej nic klasycznie groźnego. Żadnych zmutowanych cech, żadnych obcych implantów. A jednak czuła się, jakby siedziała z najniebezpieczniejszym stworzeniem, jakie kiedykolwiek istniało. Dlaczego nie boisz się śmierci? Bo już raz umarłem, odpowiedział bez wahania. Na wojnie. Gdy widzisz, jak twoi przyjaciele znikają w ułamku sekundy, zaczynasz patrzeć na śmierć inaczej. Jak na starą znajomą, która w końcu przyjdzie, ale dziś jeszcze nie ma czasu. I dlatego się śmiejesz, gdy cię pojmujemy?
Śmieję się, bo wy wciąż nie rozumiecie, z czym macie do czynienia. Patrzycie na nas przez pryzmat logiki, strategii, biologii. A to, co czyni nas ludźmi, nie podlega żadnemu z tych praw. Zapadła cisza. Ira nie potrafiła oderwać wzroku od jego oczu. Były zmęczone, ale nie złamane. Jakby niósł w sobie historię, która mogła zmienić całe jej rozumienie wszechświata. Powiedz mi o swoim świecie, poprosiła cicho. Marek odchylił się na krześle i spojrzał w sufit. Na jego twarzy pojawił się cień uśmiechu. Mój świat to mieszanka piekła i cudu. Miasta, które nigdy nie śpią. Dzieci bawiące się na ruinach starych wieżowców. Ludzie, którzy przeklinają wszystko, a mimo to budzą się każdego dnia z nadzieją. Nienawiść i miłość w jednej chwili. I jeden wspólny mianownik. Nie poddajemy się. Nawet wtedy, gdy logicznie powinniśmy. Zamknęła oczy. Te słowa miały ciężar, którego nie dało się zignorować. Myślałam, że jesteście chaotyczni, niebezpieczni, nieprzewidywalni, szepnęła. I miałaś rację, odpowiedział. Ale to nie wada. To nasz dar. Nasza broń. Tego wieczoru Ira nie spała. Po raz pierwszy od dziesięcioleci czuła niepokój. Nie z powodu zagrożenia. Z powodu fascynacji. Pomieszczenie przesłuchań nie przypominało już sali do analizy wroga. Ściany, niegdyś sterylne i chłodne, nabrały duszności, której Ira nie potrafiła opisać. Nie przez brak wentylacji, ale przez obecność Marka. On sam siedział jak zwykle luźno, nonszalancko, z rękami opartymi o kolana. Był jak zwierzę, które pozwoliło się zamknąć tylko dlatego, że miało w tym własny plan. Tego dnia Ira nie przyniosła raportów. Przyszła sama, bez pytań, bez nagrań. Miała tylko jedno pragnienie – zrozumieć. I może usłyszeć więcej. Usiadła naprzeciw niego, nie wypowiadając słowa. Patrzyli na siebie przez chwilę, jakby mierzyli siły. On pierwszy się uśmiechnął. Dziś nie ma strażników. Nie potrzebuję ich, odpowiedziała spokojnie. A może po prostu przestałaś się mnie bać? Nie boję się, tylko nie wiem, czy powinnam ci ufać. Marek roześmiał się cicho, ale bez kpiny. Był to śmiech człowieka, który widział zbyt wiele, by brać cokolwiek poważnie, a jednocześnie za bardzo wszystko rozumiał, by się z tego nie śmiać. Zaufanie? Na wojnie nauczyłem się, że to luksus. Ludzie, którym ufałem, ginęli przede mną. A ci, którym nie ufałem, czasem mnie ratowali. Świat nie działa według zasad. A jednak ty przeżyłeś, zauważyła. Przeżyłem, bo nie trzymałem się zasad. I nie udawałem, że nie jestem złamany. I wtedy pierwszy raz zobaczyła jego blizny. Nie te fizyczne, choć było ich wiele, ale te w jego oczach.
Kiedy Marek zaczął opowiadać, jego głos nie był już żartobliwy. Opowiedział jej o bitwie pod Nowym Kijowem, gdzie stracił przyjaciela, który osłonił go własnym ciałem. Opowiedział o kobiecie, którą kochał, a która zginęła od wybuchu miny dzień przed ich planowaną ucieczką. O chłopcu, którego trzymał na rękach, gdy ten umierał, mając nie więcej niż 10 lat. Ira słuchała bez słowa. Każda historia była kolejną cegłą w murze między tym, kim myślała, że on jest, a tym, kim naprawdę się okazywał. Dlaczego mi to mówisz? Zapytała, gdy opowieść ucichła. Bo widzę, że próbujesz zrozumieć. A to pierwszy krok do tego, żeby przestać widzieć nas jako potwory. A czym jesteście, Marek? Spojrzał na nią tym razem bez uśmiechu. Jesteśmy ogniem. Możemy ogrzać albo spalić cały świat. Zapadła cisza, gęsta i ciężka. Ira powoli wyciągnęła dłoń przez stół. On spojrzał na nią z zaskoczeniem, ale nie odsunął się. Ich palce dotknęły się delikatnie, jakby oboje nie byli pewni, czy to dozwolone. W jednej chwili poczuła, jak przez jej ciało przeszło drżenie. Nie było to pożądanie. Nie była to też czysta empatia. To było coś pomiędzy, nieznane, dzikie, jak iskra wyrywająca się z płomienia, który jeszcze nie rozgorzał, ale już żarzył się w głębi serca. Może jesteście ogniem, powiedziała cicho. Ale ja chcę się nauczyć z nim tańczyć, zanim mnie pochłonie. Marek uniósł wzrok. Jego twarz na moment złagodniała. W takim razie nie stawaj zbyt blisko. Nie odpowiedziała. Wiedziała, że już zrobiła ten krok. A może nawet dwa. Tego wieczoru Ira nie wróciła do swoich kwater. Zamiast tego usiadła przy oknie w obserwatorium, patrząc na ziemię zawieszoną w pustce jak błękitny płomień. Zastanawiała się, ile jeszcze takich Mareków tam żyje. I czy imperium, któremu służyła, naprawdę było gotowe ich poznać. Czy ona sama była gotowa? Nie wiedziała. Ale wiedziała jedno. Już nie była tą samą kobietą, która przyleciała na orbitę tej planety. I to wszystko przez człowieka, który nie bał się umrzeć, bo już kiedyś to zrobił. Statek Ziraen dryfował powoli nad nocną półkulą Ziemi, otoczony ciemnością i ciszą. Ale w duszy Iry Walkesz szalała burza. Od dni unikała spojrzeń oficerów, nie uczestniczyła w naradach strategicznych, odkładała raporty z analiz. Wszystko inne wyblakło. Każda myśl, każda decyzja, każda chwila wracała do jednej rzeczy, do Marka. To nie było już badanie przeciwnika.
Nie była to analiza zagrożenia. To była obecność człowieka, który patrzył na nią nie jak na obcą, ale jak na równą. I choć wciąż nie potrafiła tego głośno nazwać, czuła, jak coś w niej pęka. Ale Imperium nie wybaczało pęknięć. W ciągu ostatnich 12 godzin otrzymała aż 4 wezwania z centrali strategicznej. Rada chciała przejąć Marka. Oficjalny powód – intensywne badania biologiczne i kulturowe. Nieoficjalnie mieli zamiar go zniszczyć. Uznać za dowód na to, że ludzkość to zagrożenie, które należy stłumić w zarodku. Ira siedziała w centrum dowodzenia, trzymając w dłoni rozkaz przekazania więźnia. Jej palce zaciskały się na plastikowym nośniku danych z taką siłą, że aż zbielały jej kostki. Weszła kapitan SRL, jej dawny przyjaciel i zarazem lojalny sługa Imperium. Czy podjęłaś decyzję, Ira? Zapytał z chłodnym spokojem. Jeszcze nie, odpowiedziała cicho, bez unikania spojrzenia. Nie chcę wierzyć w plotki. Że rozmawiasz z nim codziennie. Że zaczynasz go rozumieć. Że zbliżasz się do niego. Boję się, że już go rozumiem, odpowiedziała. I to nie plotki. To rzeczywistość. On jest zagrożeniem. Jest prawdą. Słowa wybuchły z niej, zanim zdążyła je zatrzymać. SRL cofnął się o pół kroku, jakby ktoś go uderzył. Dobrze wiesz, co zrobi Rada, jeśli odmówisz, powiedział po chwili. I dobrze wiesz, że ja mam obowiązek ich o tym poinformować. Ira tylko skinęła głową. Nie zatrzymywała go. Nie musiała. Już podjęła decyzję. Gdy zbliżyła się do celi Marka, czekał na nią w milczeniu. Spojrzał na nią, ale nie zapytał. Jakby wiedział. Jakby wszystko czuł. Biorą cię, powiedziała cicho. Domyśliłem się, odparł. Ich cierpliwość nie jest bezgraniczna. Chcą cię rozebrać na kawałki, Marek. Dosłownie. A ty? Co z tobą? Jeśli zrobię to, co zamierzam, zostanę uznana za zdrajczynię. I zamierzasz to zrobić? Nie odpowiedziała. Po prostu położyła dłoń na konsoli zabezpieczeń i zdjęła pole ochronne. Drzwi rozsunęły się z sykiem. Masz 5 minut. Potem systemy bezpieczeństwa włączą się znowu. Będą wiedzieć, że ci pomogłam. Dlaczego? Podniosła wzrok i po raz pierwszy spojrzała na niego bez dystansu, bez masek, bez barier. Bo nie jesteś tylko człowiekiem. Jesteś lustrem, w którym widzę wszystko, czego nam zabroniono. Emocje. Gniew.
Miłość. Strach. Wolność. Marek nie powiedział nic. Ale jego dłoń uniosła się powoli i dotknęła jej policzka. Jej skóra zadrżała. Nie zamierzam uciekać sama, powiedziała nagle. Jest kapsuła w hangarze 7. Ma zasięg do księżyców Jowisza. Tam ich systemy są ślepe. Zostawisz dla mnie wszystko. Już zostawiłam. Pobiegli razem przez korytarze. Alarm zawył dokładnie w momencie, gdy skręcali w boczny korytarz. Pojawiły się drony strażnicze, ale Ira zneutralizowała je jednym ruchem ręki. Nie była już dowódcą Imperium. Była uciekinierką. Wspólniczką. Partnerką. Zamknęli się w kapsule, gdy pierwsze siły szturmowe dotarły do hangaru. Marek przejął manualne sterowanie i wcisnął zapłon. Kadłub zadrżał, świat wokół nich się rozmył. Kapsuła wyrwała się ze strefy przyciągania, a potem skryła w cieniu jednego z księżyców. Ira opadła na siedzenie, oddychając ciężko. Nie wiedziała, czy to był koniec, czy dopiero początek. Spojrzała na Marka. Uśmiechał się do niej z niedowierzaniem. Jesteś jeszcze bardziej szalona niż ja, wyszeptał. Może dlatego właśnie cię rozumiem. I wtedy zrozumiała. Już nie była generałem. Nie była nawet żołnierzem. Była kobietą, która wybrała człowieka nad imperium. I nie żałowała tego nawet przez sekundę. Światło Jowisza rozlewało się przez panoramiczne okno kapsuły ratunkowej jak blady duch. Marek siedział na krawędzi metalowego posłania, a Ira stała obok, z dłońmi splecionymi na karku, wpatrzona w burzliwe pasma atmosferyczne planety. Za ich plecami cisza pokładowa dźwięczała jak napięta struna. Minęły 2 dni od ucieczki. Ukrywali się w kraterze księżyca Ganimedes, z systemami komunikacyjnymi wyłączonymi, silnikami schłodzonymi do temperatury otoczenia i osłoną maskującą aktywną jedynie w minimalnym zakresie. Ira znała każdy skan patrolowy Zirhaen, każdą możliwą trajektorię z ich starego statku. Ale miała świadomość, że to tylko kwestia czasu. Oni tu przylecą, opowiedziała w końcu. I będą wściekli. To wtedy zacznie się zabawa, i odpowiedział Marek, nie podnosząc wzroku. Leżał w milczeniu, jedynie jego palce bębniły cicho o stalową ramę łóżka. Przez 2 dni prawie się nie odzywał. Coś w nim się zmieniło. Już nie był tym samym człowiekiem, który z uśmiechem rzucał się na sondy zwiadowcze. Co planujesz? Zapytała. Nie planuję. Słucham. Czekam. Na co? Na ziemię. Ira zamarła. Podeszła bliżej. Co zrobiłeś? Marek spojrzał na nią powoli, jakby ważył każde słowo. Wysłaliśmy sygnał w ich przestrzeń, pamiętasz? Technicznie nie zakodowałem go jak ostrzeżenie. Raczej jak zaproszenie. Do czego?
Do odpowiedzi. Jesteś szalony, szepnęła. Cała nasza rasa jest. I to właśnie nas czyni skutecznymi. Ira usiadła obok niego. Przez chwilę oboje milczeli. W kokpicie kapsuły migały tylko ciche pulsacje. Poziom tlenu, lokalizacja orbitalna, systemy biernej obrony. Ale to nie wskaźniki zaprzątały Irze umysł. To, co opowiedział Marek, było niemożliwe. Albo przerażająco realne. Czyli CEO. Myślisz, że twoi ludzie przybędą tu z odsieczą? Nie przybędą. Oni się wbiją. Jak miecz. Wślizgną się między gardło a ostrze twojego imperium. Jak szybko? Już powinni być blisko. Ira spojrzała przez iluminator. Na powierzchni Ganimedesa rozciągała się cisza. Ale coś w niej zadrżało, jakiś instynkt. Taki sam, który budził się w niej na polu bitwy tuż przed uderzeniem. Włączyła systemy skanujące. Obraz był pusty. Ale przez zaledwie kilka sekund. Potem pojawił się pierwszy sygnał. Obiekt niezidentyfikowany, lecący z ogromną prędkością spoza zasięgu wykrycia Ziraen. Co to jest? Zapytała, nie kryjąc napięcia. To nasz sposób na powiedzenie dzień dobry, powiedział Marek. I tylko pierwsza fala. Na orbicie nagle coś błysnęło. Nie jak eksplozja, nie jak rakieta. Raczej jak sygnał świetlny z czasów dawnych wojen, surowy, prymitywny, ale niemożliwy do zignorowania. Po chwili nadleciał kolejny. I jeszcze jeden. 37 niezależnych obiektów, każdy z innego kontynentu, innej strefy czasowej. Wojskowe satelity Ziemi, stare stacje orbitalne, porzucone wraki, a nawet przerobione cywilne transportowce, wszystkie przebudowane do jednego celu – wojny. Przecież Ziemia nie ma technologii zdolnej do pokonania waszego imperium, szepnęła Ira. Nie potrzebujemy technologii, odpowiedział Marek. Potrzebujemy tylko powodu. Ira wstała. Patrzyła na ekran, jakby widziała widmo. Nagle zaczęły pojawiać się transmisje. Zakodowane obrazy, pieśni, okrzyki w dziesiątkach języków. Jeden z komunikatów był transmitowany przez archaiczny system audio. Tu jednostka Katowice 7, gotowi do sabotażu stacji orbitalnej. Czekamy na zielone światło. Tu Helios 9, czysta trajektoria przez pole asteroid. Potrzebujemy tylko koordynatów celu. Tu Czarna Skała, czekaliśmy na ten dzień od pokoleń. Marek patrzył na nią z uśmiechem. Nie jesteśmy uporządkowani. Nie jesteśmy przewidywalni. Ale właśnie dlatego nie da się nas zniszczyć. I wtedy odezwał się alarm w kapsule. Zbliżał się Ziraen. Nie sam. Z całą flotyllą. Oświetlili niebo nad Ganimedesem jak fałszywy świt. Ira nie odwróciła wzroku.
To będzie rzeź. Tylko jeśli damy im przewagę. Masz plan? Nie. Ale mam ziemię. I ciebie. Zanim odpowiedziała, chwycił ją za dłoń. Jego palce były zimne, ale drżały nie ze strachu, tylko z napięcia. Z determinacji. Z czegoś, co znała tylko z najtrudniejszych bitew. Nie była już generałem. Teraz była ogniwem. Iskrą. A wojna już się zaczęła. Ask Chat GPT. Niebo nad Ganimedesem pękało jak szkło pod uderzeniem młota. Pierwsze salwy uderzyły w powierzchnię lodowego księżyca, rozrzucając miliony ton zmrożonego pyłu w przestrzeń kosmiczną. Ziraen i jego eskorta zbliżali się szybko, niemal z bezczelną pewnością, że zmiotą każdy opór w ciągu minut. A jednak Ira stała wyprostowana, nieporuszona, wpatrzona w horyzont z determinacją w oczach. Jej dawna flota nadlatywała z pełną siłą, a ona i była dowódczyni szykowała się, by jej się przeciwstawić. Marek klęczał przy terminalu, łącząc ostatnie przewody. Tymczasowe centrum dowodzenia Ziemian na Ganimedesie było skromne, chaotyczne, improwizowane, ale w tej chaotycznej strukturze tętniło życie. Jednostki z całego świata zgrały się bez rozkazów, bez hierarchii, jakby instynktownie wyczuwały moment, w którym przestaje się analizować, a zaczyna działać. Mamy zasięg na wszystkie częstotliwości, rzucił Marek przez ramię. Możemy rozbić ich systemy komunikacyjne, zmylić czujniki, przekierować broń. Ale potrzebujemy zakłócenia. Czegoś nieprzewidywalnego. Coś nielogicznego, dodała Ira. Ludzkiego. Spojrzała na ekran. Flota Ziraen ustawiła się w klasycznym szyku ofensywnym. Ich perfekcyjna, matematycznie wyliczona formacja zdawała się nie do ruszenia. I wtedy z ciemności przestrzeni zmaterializował się pierwszy z ziemskich statków. Był zardzewiały, niesymetryczny, wyposażony w silniki z epoki, którą Imperium uważało za prehistoryczną. Ale właśnie przez to całkowicie nieprzewidywalny. Następny statek nie miał nawet uzbrojenia, zamiast tego emitował fale zakłócające, które rozbijały synchronizację flotylli przeciwnika. Wtedy Ira uruchomiła transmisję ogólną. Tu była dowódczyni Ira Walkesz. Do wszystkich jednostek Imperium, porzućcie logikę. Spójrzcie na nas. Oto rasa, która miała się za słabszą, a jednak stoi tu, naprzeciw was, bez symetrii, bez schematów, bez rozkazów. Oni nie mają perfekcji. Mają chaos. I ten chaos właśnie teraz was pokona. Zamilkła, oddychając ciężko. Przez moment w komunikacji panowała cisza. Potem coś się zmieniło. Niektóre statki imperialne cofnęły się. Inne zamilkły. Byli dowódcy, którzy znali Irę. Którzy jej ufali. Którzy, może po raz pierwszy, zaczęli kwestionować własny porządek. Zaczęła się walka. Nie przypominała żadnej bitwy, jaką znała historia.
Statki Ziemi atakowały w sposób, który dla dowódców Ziraen był kompletnym absurdem. Lecieli prosto w ogień. Robili zwroty niemożliwe. Symulowali uszkodzenia, by zmylić przeciwnika. Nadawali stare piosenki z radiostacji. A w centrum wszystkiego Marek i Ira, koordynujący każdy ruch, jak dyrygenci orkiestry, w której nutami były gniew, miłość, szaleństwo i odwaga. Gdy główny krążownik Ziraen został przejęty przez zbuntowaną załogę, a reszta floty uciekła w panice, na Ganimedesie zapanowała cisza. Nikt nie wiwatował. Nikt nie krzyczał. Było tylko ciężkie milczenie. A potem ktoś się roześmiał. Cichy, krótki śmiech. Marek. I wtedy wszyscy się do niego dołączyli. Śmiech niósł się po lodowych szczelinach, przez zniszczone stanowiska bojowe, przez przestrzeń i fale radiowe. Bo oto coś niemożliwego stało się możliwe. Człowiek pokonał imperium nie siłą, ale tym, co dla obcych było niepojęte. Nieprzewidywalnością. Kilka godzin później, gdy wszystko ucichło, Ira siedziała z Markiem na wzgórzu nad prowizorycznym obozem. Otaczało ich światło zorzy polarnej, rozświetlającej atmosferę Ganimedesa jak tęcza. Ludzie i zbuntowani oficerowie Ziraen budowali wspólne ogniska, rozmawiali, dzielili się wodą, śmiechem, piosenkami. I co teraz? Zapytała cicho. Teraz. Marek spojrzał na nią. Teraz zrobimy coś zupełnie nieodpowiedzialnego. Coś, co nie ma sensu. Coś pięknego. Odwróciła się do niego i pocałowała go bez słowa. Długo. Cicho. Bez świadków. Za ich plecami zaczynała się nowa era. Bez imperium. Bez dominacji. Tylko z tym, co rodzi się z wolności i odrobiny szaleństwa. Z człowieczeństwa. Ira Walkesz i Marek Wysocki nie zapisali się w podręcznikach jako zdobywcy. Ale każdy, kto żył po tej wojnie, wiedział jedno. Ludzie byli szaleni. I właśnie dlatego przetrwali.